Tak jak zapowiedziałam w zeszłym tygodniu, od tego momentu na jakiś czas wycofuję się z recenzowania premier kinowych, bo czuję się aktualnie tak. No ale niech Was to nie zniechęca. Recenzje będą się dalej pojawiać. W tym tygodniu padło na to, więc zapraszam. Zapraszamy. Tulipanowa Gorączka to film z roku 2017, który kilka dni temu obejrzałam na Netflixie i dalej można go tam obejrzeć. Za reżyserię tego obrazu odpowiada Justin Chadwick, który wyreżyserował również taki film jak Kochanice Króla, a scenariusz do tego filmu powstał na podstawie książki Tulipanowa Gorączka autorstwa tej pani, nie będę <laughs> wymawiać jej imienia. W tej adaptacji główne role zagrali Anna Vikander, Dane DeHaan, Christoph Waltz, Holliday Grainger, ale na ekranie przewinie się też Judi Dench, Tom Hollander czy Zach Galifianakis. Amsterdam, rok 1637. Młoda i piękna Sofia zostaje wydana za mąż za majętnego kupca i choć nie odwzajemnia jego uczuć, gotowa jest spełnić jego pragnienie i dać mu potomstwo. Dumny Cornelius zamawia u znanego malarza portret, na którym chce zostać uwieczniony z ukochaną żoną. Nie dostrzega jednak, że między piękną Sofią i młodym artystą rodzi się uczucie. Pamiętam, że kiedy film wchodził do kin, byłam absolutnie urzeczona trailerem, bo kocham filmy kostiumowe i za każdym razem jak widzę dobrze zrealizowany film kostiumowy, to myślę sobie, jak wspaniale by było chodzić w tych wszystkich kieckach w dniu dzisiejszym i dlaczego tego się dalej nie robi i zawsze tak tęsknię za tym gdzieś i może właśnie między innymi dlatego w wolnym czasie biegam po mieście i w sumie nie tylko po naszym mieście w stroju krasnoludzkiej baby razem z bandą moich znajomych z grupy rekonstrukcyjnej Świata Tolkiena. Serdecznie Was pozdrawiam. Ale to jest tak naprawdę temat na zupełnie inny filmik, to może kiedyś, bo muszę się wbić z powrotem w kieckę. No i jeśli chodzi o kostiumy, to Tulipanowa Gorączka wyrywa po prostu z butów, bo kostiumy są po prostu przepiękne, kolory są absolutnie fantastyczne i do tego wszystkiego stanowią genialny kontrast z brudnym i trochę zamglonym Amsterdamem. No po prostu odnośnie strony wizualnej to mogłabym się rozwodzić na ten temat przez dobrych kilka minut i mogłabym nie wyczerpać tematu, chociaż mogłoby to brzmieć nieco wtórnie, skoro wiecznie bym się tylko spuszczała nad kolorami i tym, jakie są piękne, ale naprawdę przesyt kolorów w tym filmie i ich żywe, żywe barwy to jest coś absolutnie wspaniałego. Nie tylko stroje są genialne, bo cała scenografia, ale też sposób, w jaki tworzone są poszczególne ujęcia, choć są statyczne, ma to swój cel i całość wychodzi naprawdę wspaniale. Patrząc na ten film, można czasami odnieść wrażenie, że patrzymy na rekonstrukcję obrazów Rembrandta. No może nie do końca Rembrandta, bo Rembrandt bardziej skupiał się na światłocieniu i lubował się w raczej ciemnych scenografiach, ale myślę, że film ten Z rozmysłem poszedł w stronę próby odtworzenia świata, tak jak jest on prezentowany w malarstwie flamandzkim tego złotego okresu, czyli wieku XVII, gdzie mamy takich malarzy jak Rubens, Van Dyck, co dobrze zgrywa się tak naprawdę z tematyką tego filmu, bo mamy tutaj akcję, która jest osadzona w środku XVII wieku. Złoty okres malarstwa flamandzkiego to też jest wiek XVII, więc to wszystko się pięknie zazębia i to widać w scenografii i w tym, jak ten film jest zrobiony. No i na tym zasadniczo kończą się pozytywy tego filmu, bo aktorstwo mimo bajecznej obsady jest po prostu masakrycznie słabe. Jest nudne, płaskie, wtórne, miałkie i oglądałam ten film chyba na jakieś 8 razy, bo pauzowałam go co chwilę tylko po to, żeby zająć się czymś bardziej produktywnym. Ostatnio coś takiego zdarzyło mi się, jak oglądałam 365 dni, bo po prostu nie mogłam. Także nie, żeby film był jakąś wyrocznią, ale jakby ktoś spojrzał na ranking ról, to od razu mógłby wychwycić, że coś tutaj jest nie halo, bo Anna Vikander, która gra główną rolę, jest w tym rankingu ról gdzieś na miejscu 5, a wyprzedzają ją 2 czy 3 postaci drugo- czy nawet trzecioplanowe, a jej, prawda, kochanek tego obrazu jest gdzieś tam jeszcze dalej, więc coś tutaj ewidentnie nie zagrało. I sama Anna Vikander może i gra postać, która dobrze się wpasowuje w taki stereotyp kobiety XVII-wiecznego Amsterdamu, bo ona jest pasywna do granic możliwości, sprawia wrażenie zlęknionej i zdezorientowanej, jak sarna, która stoi na środku drogi i patrzy się w światła samochodu i nie bardzo w sumie wie, co zrobić. I w jej grze nie ma absolutnie niczego, co pozwoliłoby nam jakoś złapać z nią kontakt, czy jakoś tak naprawdę poczuć tę postać, bo zestaw min, jaki prezentuje, to jest zestaw min, który już widzieliśmy w przypadku Belli Swan ze Zmierzchu. Także w scenie, gdzie ona niby się zakochuje, to tak naprawdę ja miałam wrażenie, że coś ją boli, że jest jej niedobrze albo że zaraz dostanie rozwolnienia. Więc trzeba naprawdę wierzyć na słowo, że ona się w tej scenie zakochuje. A w tym wszystkim świetnym, ironicznie, balansem jest Dane DeHaan, który prezentuje się równie koszmarnie. No i tutaj się niestety muszę zwierzyć, że ja mam ogólnie problem z Dane DeHaanem jako aktorem, bo wiem, że on jest chwalony, cześć Lola, za swoje role w filmach, ale jakimś dziwnym trafem wszystkie filmy, które z nim oglądam, to są po prostu koszmarne i ja nie mogę na niego patrzeć w tych filmach. Jest dla mnie aktorem, który nie potrafi przekazać emocji, który nie potrafi grać, bo nawet jeśli się stara i próbuje tam tembrem głosu coś zmieniać, wyrażać jakieś emocje mimiką, to on mimo wszystko ma takie okropnie martwe, puste, przemęczone oczy, które zabijają każdą próbę stworzenia postaci czy przekazania czegokolwiek, więc potencjalnie to jest zwyczajny pech, że ja trafiam na takie filmy z Dane DeHaanem i może wreszcie trafię jakiś film, gdzie zobaczę, że on potrafi naprawdę grać, ale ja na razie nie potrafię się przemóc i ten film na pewno nie pomoże mi zyskać jakiejś sympatii w stosunku do niego. Także Christoph Waltz z tego trójkąta jest niby najlepszy, ale tak naprawdę jego postać stworzona jest przez scenarzystów albo została stworzona w książce w taki sposób, że no po prostu się nie da. On jest takim podstarzałym kupcem, takim, no może jeszcze nie starcem, ale już takim tatusiowatym typem, który praktycznie w każdej scenie mówi o tym, że jego żołnierzyk stanął albo nie stanął dzisiaj na wysokości zadania. I to jest lekko żenujące litości. Nic więc dziwnego, że postaci drugo- czy nawet trzecioplanowe, które się pojawiają, to na moment nam podnoszą tutaj fabułę i troszeczkę wszystko nam napędzają, ale to jest za mało, żeby tak naprawdę uratować fabułę, tempo tego filmu i cokolwiek. Bo sama fabuła to nie dość, że jest zupełnie nieangażująca, to jest jeszcze chaotyczna i oglądając ją można odnieść wrażenie, że na nic w sumie nie starczyło czasu. I to jest jedyny moment, kiedy możemy mówić o jakiejś gorączce w tulipanowej gorączce. Bo tak jak powiedziałam, fabuła jest absolutnie nieangażująca, nijaka i miałka, a z drugiej strony jest to wszystko zrobione w tak rwany i powierzchowny sposób, że no po prostu się nie da. Także mamy tutaj romans, który rozkręca się w dwie czy trzy sceny i mamy tak naprawdę uwierzyć w niego na słowo honoru. Jest wątek giełdy kwiatów, który do tej pory w sumie nie do końca wiem, czy miał być pełnoprawnym wątkiem, czy zapchaj dziurą, bo jest on tak powierzchowny i momentami chaotyczny, że nie mogę powiedzieć, żebym go do końca nawet zrozumiała momentami. Jest wątek służącej i jej kochasia, który chyba jest jedynym w miarę dobrym wątkiem tego filmu. Są zakonnice w klasztorze, które hodują tulipany. Mamy jeszcze... Co to jeszcze było? Już nawet nie pamiętam. O no właśnie, był jeszcze wątek z kradzieżą cebulek tulipanów, które nagle magicznie się znowu objawiają i tak naprawdę ja nie wiem dlaczego. Widziałam ten film kilka dni temu i naprawdę nie wiem dlaczego. I do tego wszystkiego całość zwieńczona jest wątkiem intrygi, który jest tak naprawdę dla mnie tylko laurką dla egoizmu głównej bohaterki. To jest tak naprawdę jedyna dla mnie cecha jej charakteru, który jakoś się wysunął na pierwszy plan. I to chyba nie jest dobrze. Także słowem mamy do czynienia z dramatem, z okrutnym dramatem. I to jest strasznie smutne, bo tulipanowa gorączka to jest gniot, to jest dosłownie kupa w bardzo ładnym papierku. Naprawdę. I I to jest strasznie przygnębiające, bo zdaję sobie sprawę z tego, ile czasu, pieniędzy, pracy idzie w to, żeby stworzyć film od podstaw, a ja sobie tutaj siedzę i w przeciągu kilku godzin jestem w stanie zrobić recenzję filmu, gdzie powiem, że film jest do dupy i nie należy się go w ogóle chwytać, bo to nie ma sensu. Jest to trochę niesprawiedliwe, no ale niestety ten film nie jest dobry w ogóle. Także ode mnie film Tulipanowa Gorączka dostaje 3 na 10 i to nie jest absolutnie film, który mogę polecić. Jest piękny, to jest film, który można oglądać jako laurkę dla malarstwa flamandzkiego XVII wieku, ale fabuła w nim jest tak okropna. Bohaterowie są tak masakrycznie nieangażujący, że to jest chyba możliwie najsmutniejsze połączenie, kiedy film jest piękny od strony technicznej, ale totalnie niezajmujący od strony fabuły. To jest, myślę, bardzo deprymujące dla twórców. No i dla widzów. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy i lajków, ale też odwiedzenia moich pozostałych social mediów, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. Także co mi pozostaje więcej, jak tylko powiedzieć, do zobaczenia następnym razem.